Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, czyli najprostszy poradnik, jak się zmotywować do pracy. Czołówka, lecimy! Jak się zmotywować do pracy? Najlepszym podobno, według wielu psychologów i wielu osób, które to stosowały, sposobem do osiągania celów jest wizualizacja tych celów. Ja Wam mogę podpowiedzieć taki sposób, który ja kiedyś zrobiłem. Miałem takie marzenie jako tam dwudziestoparolatek, żeby kupić taki samochód Mercedes S E C, tam pięćset sześćdziesiąt, piękne auto, które wtedy kosztowały jeszcze w miarę racjonalne pieniądze. I czymś, co mnie motywało, motywowało do zarabiania pieniędzy, do trzymania się swojej jeszcze wtedy pracy na etacie, była tapeta na ekranie mojego monitora, na której był ten piękny Mercedes. Gdzieś tam z Allegro ściągnąłem jakieś zdjęcie sobie i, i było piękne zdjęcie pięknego Mercedesa. Wtedy on kosztował tam, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy, wydawał się całkiem osiągalnym dobrem. <clears throat> I to było coś, co mnie motywowało do pracy. Więc yy, jeżeli macie jakiś cel, coś, co spowoduje, że będziecie chcieli się motywować do pracy, zróbcie z tego tapetę na ekranie, zróbcie z tego kartkę na lodówce, cokolwiek. Tak, żebyście raz dziennie, parę razy dziennie na to zerknęli i powiedzieli, kurczę, to, to, to mnie nakręca, to mnie motywuje. Jeżeli już macie dzieci, rodzinę, dzieci są świetnym motywatorem do pracy, naprawdę. Jak patrzysz, jak rozwija się dziecko i wiesz, ile kosztuje zaspokajanie jego potrzeb, zaspokajanie jego kolejnych nowych hobby, to to jest fantastyczny motywator do pracy. Teraz druga taka bardzo fajna metoda, którą podpowie Wam każdy psycholog na każdym korporacyjnym szkoleniu, czasami nawet nie psycholog, to jest określanie celów w trybie przeszłym. Czyli jeżeli moim celem jest kupię sobie kiedyś Mercedesa, to zapisuję sobie cel pod tytułem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kupiłem Mercedesa. Był taki, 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 taki. Podobno działa. Nie wiem, ja tej metody nigdy nie stosowałem, ale podobno jest to świetna metoda, działa yy, i, i tak należy wizualizować sobie pewne cele. Ważne jest, żeby ten cel, który sobie postawicie, był zwizualizowany, żeby to było widać, że widoczne, żebyście koło tego przechodzili, żebyście to widzieli, żebyście na to patrzyli, żebyście wstając rano patrzyli na coś, co jest waszym celem, odpalając komputer na tapecie mieli coś, co jest waszym celem. W działalności gospodarczej naprawdę bardzo łatwo jest wpaść w taką pułapkę średniactwa. Mam już w zasadzie to, co chciałbym mieć i po co mi coś więcej.
Naprawdę przychodzą takie momenty. Ja sam na pewnym etapie rozwoju swojej firmy miałem taki moment, kiedy stwierdziłem, no kurczę, no w zasadzie nie chce mi się dalej pracować. Mam dom, rodzinę, fajnie gdzieś tam jakieś poukładane grono znajomych, jakiś stały miesięczny w miarę przychód z tej firmy i, i te cele takie wcześniejsze gdzieś tam porealizowane i kompletnie straciłem motywację do pracy. Coś, co przywróciło mi motywację do pracy, to była śmiesznostka, bo zakup nowego samochodu. Poszedłem do salonu samochodowego i kupiłem sobie samochód, który w zasadzie nie kupiłem, wynająłem na dwa lata, samochód, który jeszcze dwa lata temu był dla mnie kompletnie nieosiągalny. To był samochód, który jak miał premierę i ja zobaczyłem jego cennik, to stwierdziłem, nie no, to, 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 to w ogóle jest poza wszelkim zasięgiem. Po dwóch latach ciągnięcia tej firmy w miarę poukładany sposób okazało się, że jakby dla firmy nie jest to żaden specjalny wydatek w tej chwili, takie wynajęcie na dwa lata takiego samochodu, czyli taki krótkoterminowy leasing z opcją po prostu oddania auta i wzięcia potem następnego nowego. I to był taki motywator, to było coś, co spowodowało, że ja sobie powiedziałem, kurczę, ta moja praca ma sens. Ja schodzę z biura na dół na parking i, i wsiadam sobie do naprawdę fajnej zabawki, którą mogę pojechać do domu. Mam ochotę gdzieś pojechać na Mazury czy gdzieś. Mam fajną zabawkę, którą mogę tam dojechać. Więc trzeba mieć cel, który was nakręca do pracy, który wam się nie znudzi w trzy dni, jak już go osiągniecie i który będzie was nakręcał. Naprawdę w działalności gospodarczej, jak już prowadzicie tą firmę, to doskonale o tym wiecie, a jak jej jeszcze nie prowadzicie, musi być coś, co was będzie nakręcać. Jeżeli nie zabraknie takiego czegoś, co was będzie nakręcać, to najpierw zaczniecie tą pracę traktować jak taką trochę robotę na etacie, chwilę później jak już takie, no taką nieprzyjemną konieczność, bo przecież coś do garnka trzeba włożyć, a potem już w ogóle popadniecie w taki marazm, który spowoduje, że nie będzie wam się chciało tej firmy rozwijać. Musicie, musicie mieć coś, co was pędzi do przodu, musicie mieć coś, co jest waszym celem i to coś musi być codziennie przed oczami. Jeżeli coś takiego zrobicie, jestem w stanie wam niemal zagwarantować, że ten cel osiągniecie. Tak to już jakoś jest z naszą głową, że jeżeli widzimy cel, to do niego trafimy. To jest jak z kierowaniem samochodem. Jedziesz tam, gdzie oczy patrzą. Tak? Więc jeżeli patrzysz na cel, to do tego celu dotrzesz. To tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Pod tym odcinkiem, jak się Wam tam spodobało, to jakaś tam łapka góra, dół, jak się nie spodobało, jakaś tam subskrypcja. Nie ukrywam, że miło mi będzie, jak tych subskrypcji będzie trochę więcej. Na razie, cześć!